Elo, mamy dopiero drugiego stycznia tego roku, a my już coś kombinujemy. Teraz jesteśmy w Krynicy Zdrój, wynajęliśmy sobie tutaj mieszkanko na miesiąc i będziemy znowu łączyć pracę zdalną z jakimiś zainteresowaniami. Tym razem padło na snowboard. Mamy tutaj parę fajnych stoków, bo w sumie fajnych. No, Słotwiny to śmigaliśmy na, Słotwin, na Słotwinach, śmigaliśmy w Tyliczu, trochę tam jest bardziej płasko, więc na rozgrzewkę może. No i jeszcze Jaworzynę Krynicką chciałbym obczaić. I myk jest cały taki, że mamy laptopy, będziemy sobie pracować zdalnie oboje. No i co? I chcę zabrać Was razem ze mną i z Igą w tą przygodę w ogóle, bo tak naprawdę już były trochę takie filmy na kanale, że robimy workation, bo tak to bym nazwał, czyli to łączenie pracy zdalnej z takimi wyjazdami, z takimi wakacjami jakby. Ale teraz będzie to trochę w innym wydaniu, bo wcześniej Iga uczyła się i przygotowywała się do pracy zdalnej, a dzisiaj już ma tą pracę zdalną, więc będziemy oboje ostro cisnąć. No i działać z tym sportem. I powiem Wam ogólnie taka obserwacja, którą już miałem jakiś czas temu, to ze sportem jest trochę łatwiej, szczególnie takim, którego się nie uprawia nie wiadomo ile, ee, że na przykład, nie wiem, surfing przed pracą, dwie godziny jestem wypompowany, więc to jest idealnie, żeby włożyć taki dzień pracy, bo to jest jakby się wyskoczyło na siłownię, więc to jest jak najbardziej realne, a na stoku no to kurde różnie, może, może czasem dłużej pobędziemy, ale nie będziemy też, wiecie, tak jak normalnie się czasem cały dzień jeździ, no to my będziemy po prostu na częściej chodzić, ale na krócej. Chatę w ogóle w tej Krynicy Zdrój wynajęliśmy prawie rok temu, bo chyba w marcu obserwowałem sobie oferty i całkiem spoko promka była jak na miesiąc w górach, to myślę, że, że mega. No i co, dzisiaj się pojawiliśmy na miejscu, powiem Wam, że nie <laughs> mogliśmy się doczekać. Ciekawe jak my to, to ogarniemy wszystko. Trochę się obawiam, że, że wiecie, że przy codzienności nie będzie takiej siły, żeby mocno korzystać z tego stoku. E, ale w sumie no zobaczymy, zobaczymy, właśnie powiem Wam jak to będzie, zobaczymy. No i zrobię Wam tour w ogóle, jak ta chata nasza wygląda. To tak, kuchnia, no szafeczek jakoś mega dużo nie mamy, ale mamy zmywarkę, całkiem głęboki zlew, no może nie jakoś mega, <laughs> mamy toster w ogóle, no zestaw przetrwania normalnie. Indukcja, sztućce, piekarnik, no damy radę, tylko powiem Wam, mieliśmy robić zupę, chcieliśmy zrobić rosół w ogóle, żeby też na jutro było. I kurde, już zobaczyliśmy, że jest tylko jeden garczek i to tak płytki, że w sumie to, no to nie ma to sensu większego. <laughs> Nie wiem, na ile by ta zupa była, chyba na raz. E, więc poprosiliśmy hosta, żeby nam ogarnął drugi garczek i ma jutro do południa się postarać, żeby ogarnąć, a jak nie, to jakiś kupimy.
A jak nie, to jakiś kupimy. Tutaj mamy w ogóle jadalnię i strefa jadalniana, wyobrażałem sobie, że będzie, że ja tutaj będę pracował, a Iga u nas w sypialni, ale finalnie oboje będziemy pracowali w sypialni, bo e, no bo okazało się, że biurko jest mega szerokie i się tam pomieścimy, myślę, że będzie git. Mm, co ja Wam jeszcze mogę pokazać? Tutaj taka moja trochę strefa, że jak będę chciał coś podziałać, a nie będzie mi się chciało iść na stok, to wziąłem ze sobą trickboard, czyli taką deskę do ćwiczenia balansu równowagi. Fajna w sumie sprawa e, i taka bardziej, nie wiem, żywa. No na początku to było <laughs> bardzo wymagające, teraz to już się wyćwiczyłem, no to już nie, nie jest to takie wyzwanie, ale można sobie kombinować, że wiecie, że na jednej krawędzi jestem na maksa, na innej krawędzi i tak dalej, i tak dalej. No i dywanik pod to, żeby nie rozwalić tu podłogi tym drewnem czy coś. E, przesunęliśmy trochę. Na Słotwiny mamy najbliżej ogólnie stąd, bo autem poniżej dziesięciu minut dojedziemy, mega blisko. E, Biedra też blisko, ale asortyment mają strasznie słaby. Nie wiem, czy to dzisiaj tak trafiło na nas, czy, czy ogólnie tak jest. Pokażę Wam resztę chaty. Tutaj, słuchajcie, e, jest taka sytuacja, że mieliśmy... Na obrazku tutaj było, że w ogóle ktoś tutaj sobie rower trzymał. No i jest taki uchwyt na rower, mocno się trzyma, solidny. No i ja myślę, okej, nasze snowboardy będą sobie tutaj idealnie miały i, i naprawdę spoko to wyszło, bo w ogóle o siebie nie haczą. No i nie gracą nam przestrzeni, nie? Łazienka, ja nie wiem, czy jest sens ją pokazywać w sumie, no bo to jest <laughs> łazienka jak łazienka, nie? Jest, jest spoko, jest prysznic i, i wszystko, czego trzeba.
Pralka!
I pralka jest, no pralka musi być oczywiście, <laughs> nie ma co. Eee, w ogóle powiem Wam, że to jest pierwszy w życiu naszym tak długi wyjazd i zawsze jest taki myk, że my tak przynajmniej robimy, że no nie opłaca się tych toreb odpakowywać, tym bardziej jak podczas wyjazdu jeszcze często zmieniamy na przykład lokalizację, to wiecie, wszystkie ubrania wyjmować czy coś, to nam się nigdy nie chce. A teraz właśnie pierwszy raz wszystko na maksa rozpakowaliśmy, bo jeszcze byliśmy w Biedrze, zabraliśmy rzeczy z domu, wiecie, tu szafki są popakowane jakimiś makaronami, tu nawet yerbka stoi, w ogóle gdzieś, gdzieś mam kubek, już, już zrobiłem oczywiście. E, ubrania w szafie, wiecie, no pełne rozpakowanko, nawet monitor zabraliśmy ze sobą dla Igi właśnie, zresztą dawajcie do naszego biura i sypialni w jednym. E, tutaj mamy łóżeczko, tak naprawdę to jest taka składana wersalka. Tutaj jest lampka, jakiś tam, jakaś tam prosta strefa. No i tutaj to, co najważniejsze na koniec, nasza strefa pracująca jest...
No, jak widzicie, biurko rzeczywiście jest bardzo szerokie, więc no na spokojnie pomieścimy się tutaj we dwójkę. Myślę, że będzie na pewno bardzo przyjemnie. No już wszystko jest gotowe.
Kurde.
Poszychaczyłem sobie. E, tak, wszystko jest gotowe. Podpi- podpięliśmy monitorek. W sumie to było największe, co tutaj trzeba było zrobić, czyli niewiele. E, stanowisko przygotowane. Mm, no i zobaczymy. Może też jak będziesz miała kola czy coś, to ja sobie po prostu pójdę do innego pokoju, bo...
No w zależności, no. Może będzie sytuacja, w której ja będę musiała wyjść.
No, jak, jak będę... Tak. Bo wiecie, jak będę siedział zmużdżony, a tu nagle harmider jest obok, to też jest utrudnienie, nie?
No wiem, wiem.
Więc zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie. No i będziemy informować na bieżąco, jak nam się to sprawdza. Kurde, zobaczymy, co to będzie. E, dzisiaj myślałem, że pojedziemy na... Dzisiaj myślałem, że pojedziemy sobie na, na stok od razu jak przyjedziemy, ale finalnie to, to wczoraj byłem na stoku w Bałtowie pierwszego stycznia, bo, bo rok temu byliśmy i prawie nikogo nie było, więc teraz mówię, jedziemy znowu, bo rzadko są takie warunki, że prawie nikogo nie ma i też tak na rozgrzewkę jakby to było. No i dzisiaj powiem wam, mówię, o kurde, zmęczony jestem. Pierwsze, pierwsze jeżdżenie to jednak zawsze mnie, zawsze mam takie perturbacje po tym. Się trochę wywaliłem. Ogólnie to wam powiem, że tak nam się marzyło właśnie, żeby tak robić, żeby gdzieś tam sobie, wiecie, zdalnie pracować w jakimś miejscu i korzystać z uroków tego miejsca. No i kurde, to się w końcu dzieje. Wcześniej robiliśmy takie krótkie wypady, póki Igusia się uczyła do pracy zdalnej nowej, a ja już miałem, no a już pracowałem sporo zdalnie, to sobie we dwójkę robiliśmy takie wypady na krótszy okres i patrzyliśmy, czy nam się to w ogóle podoba, jak my się z tym czujemy. No i było zawsze w sumie mega fajnie, ale teraz jest wyjątkowo długo, bo cały miesiąc, więc kurde, ciekawe jak to będzie. No jednak to jest kawał czasu, nie? Także, także zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby nam to fajnie szło. Jutro rano pomysł jest, żeby jechać na stok po raz pierwszy. Potem Iga pracuje, a ja mam urlop do wtorku, a jest piątek jutro. Więc jutro ja będę masterchefem w naszej kuchni i zobaczymy, co tam się upichci.
Nasz trzeci dzień w tym miejscu. Wczoraj powiem Wam, że byliśmy pierwszy raz na stoku z rana, zmobilizowaliśmy się. W ogóle zrobiliśmy też zapasy piersi z kurczaka, poporcjowaliśmy to, bo w sumie jak jemy mięsko przy obiedzie, to głównie kurczaka w różnych formach, w różnych sosach, więc teraz będzie, wiecie, tylko się odmrażało i kolejne brało, więc taka, taki był pomysł, że to jest taka inwestycja na kolejne rzeczy. Dzisiaj poranek luźniejszy, był pierwotny plan, żeby dziś iść znowu rano na stok kontra iść wieczorem na stok. I oba, obie opcje miały swoje wady i zalety, ale musieliśmy wybrać tą wieczorną opcję, bo powiem Wam, że byliśmy niedospani. Mieliśmy jakby po Sylwestrze byłem na stoku w naszej okolicy, więc wtedy trochę nie dospałem. Następnego dnia z rana pobudka i trasa, też znowu trochę nie dospałem. Wczoraj na te narty znowu nie dospałem, znaczy na snowboard. No i czułem, że kurde, to już wpływa to moje niedospanie, jakieś takie tempy czułem, że się robię i wiecie, trochę nie ogarniałem, więc mówię, kurde, początek wyjazdu i miałem takie FOMO trochę, czyli takie poczucie, że, że, że mnie coś omija, jak tak nie zrobię, bo wydaje mi się, że z samego rana jest najmniej ludzi, bo nikomu się nie chce wstać oczywiście, <laughs> więc wtedy głównie chcę celować, żeby jeździć. I miałem takie poczucie, że, że kurde, jeszcze, jeszcze w sumie nie skończyłem urlopu, mam długi weekend i, i, i już odpuszczam, nie? Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że kurde, będę tutaj miesiąc i, i nic się nie stanie, jak raz odpuszczę, a na takim niedospaniu, gdzie czuję już negatywne efekty w funkcjonowaniu swojej głowy, no to daleko nie zajadę. Więc dzisiaj chillowo zaczynamy dzień, to znaczy chillowo. Iga trochę jeszcze pracuje, ja zaraz popracuję nad filmem dla Was, czyli w ogóle nie związany z moją pracą, tylko raczej hobby. I będę kończył montować film z Petry, z Jordanii. No i potem zobaczymy, pewnie coś się przyrządzi, odśnieżanie autka i na stok na wieczór będziemy, są jakby spoko, bo my znowu jedziemy na Słotwiny, czyli taki jeden z topowych stoków w Krynicy. I tam jest taki czerwony stok, który jest ratrakowany od piętnastej do siedemnastej. No i tak od siedemnastej do dwudziestej pierwszej są takie nocne jazdy, więc mamy pomysł, żeby tam się wybrać, bo będzie, wiecie, nie będzie muld, będzie przygotowane to fajnie. W ogóle pokażę Wam, e, obczajcie, mam Pingwin Passa, czyli coś takiego, że mogę sobie jeździć cały sezon zimowy na wszystkich obiektach z tej grupy Pingwina, między innymi Słotwinach, Ile chcę. I patrzcie, w ogóle, no nie wiem, jakby jak patrzę na tą, na tą licencję, na, tą, na, na tego, na tego skipasa, <laughs> to czuję taki totalnie zajawkowy vibe w tym moim <laughs> zdjęciu. W ogóle robione, pani mi tam robiła polaroidem, bo w ogóle wiecie, że zawsze kupowałem te bilety na stok i, i niczym się nie przejmowałem, a jak się kupuje taki na, na cały sezon, to trzeba dostarczyć zdjęcie w formie jak delegitymacja. Ja mówię, o kurde, no to ja nie mam. No i pani mi zrobiła polaroidem, musiałem za to zapłacić, bo tam też za klisza się płaci nawet więcej niż w, w sensie za jedno zdjęcie płaci się chyba nawet więcej niż w Instaxie, z tego co kojarzę. Więc myślę, że to i tak był uczciwy deal. Dobra, biorę jerbkę. Obczajcie. Tutaj się wszystko dzieje i Gusia już jakiś czas klika. A tutaj będzie gdzieś moje. O, moja część. No i zaraz tutaj siadam. Będę montował Jordanię, tak jak wam mówiłem. Trzymajmy kciuki, żeby to się dzisiaj udało. Kurde, ale jerbka siedzi. Nie piłem wczoraj. Dobra. Odgrzejemy makaronik. Mm, pyszności. Kurde, chciałem wody dolać i przez to, że, że nagrywam, to nie mam ręki. Dzięki. <laughs> Jednak się okazało, że trochę więcej tej wody dodamy.
No i co? Idziemy niedługo na stok.
Hmm. Słuchajcie, dochodzi z piętnasta trzydzieści, muszę odśnieżyć autko. Przygotowujemy się powoli na stok. Będziemy jechać. Chcemy być nawet lepiej za wcześnie niż za późno, żeby od razu wjechać na pierwszy zjazd i mieć świeżo zratrakowany stok. Bo wiadomo, wtedy to będzie cudnie.
Makaronik odgrzaliśmy, bo wczoraj zrobiliśmy właśnie na dwa posiłki. No i teraz finiszujemy. Nie wiem, dzisiaj <laughs> robimy rosół czy jutro?
Mm. Bo ty jutro zamierzasz iść na stok.
No rano, jak, jak dam radę.
Aha. No to ja zamierzam nie iść.
Mhm.
Mm, więc pomyślałam, że mogę zrobić po prostu świeży rosół jutro, jak będziesz na stoku. Wrócisz i byś miał jedzonko.
Mm.
No.
No powiem ci, że po takim stoku, nie? Jedzonko. Hu, hu, hu.
Rosołek cieplutki.
No. A wy jak sądzicie, dam radę dzisiaj wieczorem pojeździć i jutro rano, czy nie? Polecę sobie teraz szybciej, spróbuję zejść niżej w skręta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obczajcie, jest spora nabitka. Idziemy teraz na zapieksę pełni nadziei, że co prawda będą większe muldy potem, ale ludzi może będzie mniej chociaż. Zobaczymy. Wyżerka! Mają salami i pieczarki. <laughs> Dochodzimy do kwestii trudnej tego, czy idę jutro rano na stok i powiem wam, że chyba nie. Nawet nie to, że nie chce mi się iść rano na stok, bo po prostu nie chcę kończyć dnia. Chciałbym jeszcze po myciu trochę posiedzieć, po, porobić sobie jakieś rzeczy w chacie, więc myślę, że tak zrobię. Po prostu nic na siłę i sobie w poniedziałek po prostu z rana pójdziemy.
One day later.
Byliśmy na spacerze po centrum Krynicy. Powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. Naprawdę ładne światełka, mało zgiełku, nie ma takiej sieki jak na Krupówce w Zakopanem. Naprawdę pozytywne, dobre wrażenie. Zresztą spójrzcie na parę przebitek, jak to wygląda, jest naprawdę fajny klimat jeszcze jak śnieżek poruszył, to już w ogóle.